Teraz będzie przemówienie. E, witam serdecznie. Za nami, bo stoję tu razem z Tolą, pokaż na sekundkę Tole. Tak. Cicho, dobre. E, są e, wióry w zimowej szacie, równie pociągające jak i ja. Niestety nabawiłem się katarku, tak więc nie zrealizuję tego filmu tak jak chciałem, czyli że na koniec skoczę do wody i pokażę wam, jak bardzo tęsknię za swimrunem. Tego dzisiaj niestety nie będzie, ale będzie kilka innych istotnych faktów, które powinniście wiedzieć, zanim e, zapiszecie się na Wióry dwa tysiące osiemnaście. Pierwszym z nich jest to, że w tym roku na obu dystansach ścigamy się w parach. Ścigamy się w parach, nie ma startu solo. Wiem, że części z Was na pewno to się może nie podobać, ale usiedliśmy tak i pomyśleliśmy, że zabieramy Wam coś, co, o czym może nie wiecie, co jest najfajniejsze w swimrunie. Odbieramy Wam możliwość startu, jeśli byśmy dali Wam możliwość startowania solo, przeżywania wspólnych emocji, wspólnych dołków, wspólnych górek na trasie, wspólnego trenowania, wspólnego motywowania się. Odbieramy Wam możliwość nauki współpracy. A wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach jest to bardzo ważne, ponieważ zarówno w biznesie, w życiu codziennym, wszędzie współpraca jest bardzo istotna i swimrun tego uczy. Weźmy taki przykład na przykład biznesowy, tu się zabawię trochę w mentora. Możemy mieć najlepszych specjalistów na świecie w danej dziedzinie, którzy pracują nad jednym projektem, ale jeśli oni ze sobą nie współpracują, to z tego projektu będzie zawsze dupa. I dokładnie tak samo jest ze swimrunem. Jeśli ktoś się chce ścigać solo, zapraszam do Stężycy trzydziestego czerwca, tam na dwóch krótkich dystansach pięć i dziesięć kilometrów tak można e, robić. E, na długim dystansie jednak dwudziestu pięciu kilometrów też już trzeba się ścigać w zespole. My natomiast na Wiórach chcemy, żeby zarówno i na krótkim, i na długim dystansie ścigać się w parach. Druga informacja. Druga czy trzecia, nieważne. Kolejna informacja. E, dotyczy ona długości tras. Podajemy piętnaście i trzydzieści trzy kilometry. Weźcie to z przymrużeniem oka, tak? Tu za mną jest kilka zatopionych wsi. My widzimy raptem fragmencik wiórów. E, tutaj, kiedy poziom wody jest niski, a to wiadomo, że zależy od ilości śniegu w zimę, od ilości opadów latem, e, ten poziom wody e, potrafi naprawdę drastycznie się różnić. Kiedy jest niski, otwierają się fajne ścieżki biegowe, wtedy możemy wydłużyć trochę trasy na lądzie, wtedy nie będzie tak ciężko, ale kiedy poziom wody będzie wyższy, wtedy wchodzimy w wyższe partie tutaj tych zboczy, wchodzimy wtedy w lasy, bardziej w zakrzaczone tereny i wtedy rzeczywiście zaczyna się trudne bieganie, wtedy nie będziemy Wam dokładali tych kilometrów, tak? Ale jeśli będzie taka możliwość, żeby poprowadzić trasę trochę dłużej, na pewno to zrobimy i, i, i wtedy rzeczywiście będzie to około na krótkim dystansie tych piętnastu kilometrów. Cel jednak przyświeca nam jeden.
Chcemy, żeby na wiórach trasy były zrównoważone, zarówno pod kątem e, trasy biegowej, jak i trasy pływackiej, czyli chcemy, żeby do samego końca nie było wiadomo, czy wygra lepszy team pływacki, czy lepszy team biegowy. Tak zrobiliśmy na długim dystansie i emocje naprawdę były olbrzymie, kiedy to mocny biegowy team przegrał pierwsze miejsce w zasadzie na ostatnim kilometrowym pływaniu. To jest ta informacja. Coś mi tutaj Ania pokazuje z drugiej strony. A, chodzi o to pewnie, że y, zawody w tym roku są w sobotę. E, czyli w niedzielę będzie, będzie e, w